Jak w ogóle teraz wygląda wasza relacja? No bo już jakiś czas jesteście razem. Mówi się, że to zakochanie jednak trochę mija, no i wiadomo, związek przechodzi na inny etap.
To prawda, że związek przechodzi na inny etap, po prostu wszystko robi się bardziej poważne, ale z tym zakochaniem, że mija, nie do końca. Myślę, że po prostu trzeba trafić na odpowiednią osobę, bo u nas jest naprawdę dokładnie tak samo, jak było pierwszego dnia. Nic się nie zmieniło.
A jak plany, jeżeli chodzi o ślub?
No ja go pytam czasem, tak raz na tydzień przynajmniej, co on o tym myśli. A on powiedział mi dzisiaj, że on jest człowiekiem spontanicznym, że wydaje mu się, że to będzie raczej szybciej niż nawet mu się wydaje, że on może po prostu pewnego dnia wstać i powiedzieć, dobra, idę kupować pierścionek.
Dzisiaj to powiedział.
Tak, dzisiaj to powiedział.
To idealnie was wyczułam.
Tak, dokładnie.
Ale jeszcze tego pierścionka nie kupił, może na następnej imprezie, słuchaj, będzie jakiś news, czego ci życzę, no bo zakładam, że przyjęłabyś oświadczyny.
Oczywiście, on nawet jakby mi kupił taki z cukierkiem, ten plastikowy pierścionek, to bym przyjęła zaręczyny, więc oczywiście.